Trzeba było otwierać
Przyszłości.
do miejsca, gdzie
Dyskusja dotyczyła siły, jaka tkwi w muzeach, w opowiadaniu o polskiej historii i co muzea dzisiaj mogą zaoferować, także osiąganiu celów polskiej polityki pamięci na całym świecie.
Rola muzeów w polityce historycznej e, nie do przecenienia. Proszę pamiętać, że muzea są to instytucje, które z jednej strony przechowują relikwie po polskich bohaterach, z drugiej strony pokazują e, sylwetki tych bohaterów.
Dzisiaj Polska znajduje się na etapie, w którym dba o pamięć historyczną. Pokazuje te momenty polskiej historii, zgodne oczywiście z obiektywnymi badaniami historycznymi, ale które mamy do zaoferowania światu, mówiąc o narodzie, który walczył i cierpiał od pierwszego do ostatniego dnia wojny.
Na szczęście w tej chwili e, polityka historyczna państwa polskiego e, idzie w kierunku e, uszanowania i w sposób niezwykle uczciwy zaprezentowania naszej pięknej historii, naszych wspaniałych bohaterów. I rola muzeów, instytucji, które w tej chwili się tworzą.
W dwudziestym pierwszym wieku w najnowocześniejszych muzeach w Polsce możemy spotkać tysiące ludzi. Badania statystyczne mówią, że ponad milion czterysta tysięcy gości odwiedziło Muzeum drugiej Wojny Światowej. Podobne liczby w Muzeum Powstania Warszawskiego, Muzeum Polin.
Tłumy, szczególnie młodych ludzi, e, którzy chcą poznawać naszą najnowszą historię.
Dzisiaj ten punkt ciężkości w debacie o historii przenosi się z badań historycznych, bardzo ważnych, z publikacji i idzie w kierunku muzeów, które wykorzystując najnowocześniejsze technologie opowiadają w bardzo sprawny sposób polską historię.
E, powiem e, na przykładzie e, Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L. E, młodzi ludzie wchodzą do więzienia, natomiast wychodzą zadumani nad historią Polski. I to jest właśnie rola muzeów, żeby w jakiś sposób dotrzeć do tych, do tych młodych ludzi i opowiedzieć piękną historię Polaków, którzy wywalczyli sobie niepodległość w taki sposób, który będzie zrozumiały dla młodego pokolenia.